Cześć, z tej strony Alex, witam Cię w Akademii Wilka na matematyce. Dzisiaj zrobimy zadanie 14 z matury podstawowej z maja 2015 roku. No i mamy takie zadanie, że tangens kąta alfa zaznaczonego na rysunku jest równy. No i tutaj cztery takie odpowiedzi. No i zobacz. Tangens kąta alfa to będzie przede wszystkim stosunek przyprostokątnej naprzeciw alfa do prostokątnej przy alfa. No i teraz zobacz, że jakbyśmy tutaj sobie poprowadzili, no dajmy na to tutaj, jakbyśmy zaznaczyli ten punkt, on by był z czwórką przy x-ach tutaj na plusie, no to mielibyśmy tak. No i tutaj by była przyprostokątna naprzeciw alfa, ona by była równa 5, tak? Bo jej długość to jest według y 5. No a przyprostokątna przy alfa by była równa 4, prawda? No a że my sobie ten po prostu punkt przesuwamy, no i zobacz, nasza przyprostokątna naprzeciw alfa dalej jest równa 5, ale nasza przyprostokątna przy alfa to będzie po prostu minus 4, bo jest na minusie, tak? No i wystarczy sobie po prostu ten jakby trójkąt trygonometryczny tak jakby przesunąć. Nie? Myślę, że to jest takie najlepsze wyjaśnienie, <clears throat> a ewentualnie zobacz, że to jest stosunek po prostu współrzędnej y z tego punktu do współrzędnej x-owej z tego punktu, tak, bo x jest równy minus 4, a y jest równy 5, tak? <clears throat> No czyli zapisujemy minus 5 czwartych, tak, bo ten minus tutaj z mianownika nam po prostu wlatuje przed ułamek. No i mamy odpowiedź D i tym samym kolejne zadanie rozwiązane. No jeśli taka forma rozwiązywania zadań Ci się podoba, to ja zapraszam na stronę do śledzenia Akademii, a my się widzimy w następnych zadaniach, także na razie.